Cześć, to ja, leśny gnom z piwnicy. Chciałem wam tego nie nagrywać, ale sobie myślę, o muszę jakoś tam w przykucu może być. Przecież to jest ważny etap piwowarstwa, bo bez tego przeleję American Wheata do wymytego i wysterylizowanego wiaderka. On tylko tak wygląda. Proszę. O, coś tu było. Do ciemnego wiaderka poprzez wymyty i również przepuszczony przez pirosiarczyn sodu wężyk gumowy zresztą. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, jak ten American Wheat tutaj się nam sprawuje. To wygląda tak. No nie będziecie czuć niestety zapachu, aromatu. Spróbuję to. Oż kurczę, nowe wiadra mają to do siebie. Dobra, muszę odstawić sprzęt. Nowe wiadra mają to do siebie. Trzymacie takie machanie, co? Że nie otwierają się prosto. Dziwny aromat, szczerze powiedziawszy. Czy nie ma tutaj skażenia? Proszę. Nie ma skażenia. Ale kurczę, coś tu jest nie tak. Tak to wygląda. U góry, jak widzicie, zrobiło się nawet klarownie. Im dalej na dół, tym już mniej. Tam leżą drożdże. Wobec tego jeszcze raz przepraszając za takie ruchy dziwne. Szeroki kąt jest. Zaczynamy przelewać. <laughs> O kurde, ale se wziąłem. Znaczy to nie, to coś w stylu alkoholu mnie ugryzło. <clears throat> No dobra. Jedną końcówkę zanurzam, starając się nie machać tym mocno, a druga zaciągam, bez połykania oczywiście. Świnie. I leci. No i teraz sobie tak stoję. Tu jak widzicie leci pszenica. Ja w tej chwili nie widzę w ogóle co robię, więc musicie mi wybaczyć, jeżeli coś ucieknie. Tutaj maleję. Tak, i tym wężykiem leci. Sami ocencie, jaki to jest kolor. Pszeniczny, no.
Co tam dużo mówić. Nie będę chciał zaciągnąć tych drożdży, dlatego teraz akurat muszę wszystko podstawiać i zobaczyć, jak to tu wygląda. Wiadra są bez kranika. Ważne, żeby, jeżeli macie wiadro z kranikiem, żeby zobaczyć, czy jest zamknięty. Kranik mi niejednokrotnie byłem pewny, że jest zamknięty, a potem mi coś po nogach patrzę, taplam się, a tu kurczę, piwo wylatuje przez otwarty kranik. Jak wiecie, wszystko jest odfermentowanie do zera, dlatego postanowiłem przelać już dzisiaj, to jest w piątek. Chyba dokleję to do tego filmika z Vintage Ale. O, w mordę jeża. No i stało się to, co się nie powinno stać. Podniósł się osad drożdżowy. To jest tak, jak się pieprzy zamiast robić. Głupoty w ogóle pieprzy. Teraz zaczynam się bać o to wszystko. Wysmyknęło mi się z ręki. Chciałem przechylić i bardzo niedobrze. Praktycznie wszystko poszło gdzieś tam. Poszło się walić. Spadło mi z kafelki, no. No ale nic, dobra, no. Jestem niezadowolony. Nie pierwszy raz, nie ostatni. Staram się nie zaciągać już drożdży, bo właśnie tak naprawdę zupełnie niepotrzebnie to robię, ale no już mi zbiera drożdże, widzę. No dobra, niech trochę jeszcze nazbiera, w końcu to pszenica. Dobra, nie, nie, nie. Koniec zabawy. Naciągnęło mi trochę tych drożdży. A więc tak. Zamykamy. Stawiamy wiaderko i robimy tak. To jest Athanaum. Chmiel. Pięknie pachnie. Moja żona mówi, że to wali jak anturium. Nie wiem, jak wali anturium, ale na pewno nie tak. Wiedząc, że tu jest 50 gram. Jak daję chmiel? Pokażę Wam z bliska. Po prostu tak. O, czekajcie, bo tu muszę sobie ekranik przeciągnąć na dół, żebym widział, co robię. Mam chmiel. I co? Ma być po amerykańsku, to jest, nie? To jest chmielenie na zimno.
Myślę, że chyba starczy. 25 gram. Czy wsypać wszystko? On jest do kiedy ważny? 12 2014. Dobra, słuchajcie, to i tak nie podniesie IBU, więc żegnamy się z całą zawartością. Tego już dużo nie zostało. Athanaum. To jest chmiel aromatyczny. 4,6 alfa, alfa, więc jak pszenica amerykańska. No to jest, nie? Dobrze, słuchajcie, nie mieszam, nie dotykam. Jest piątek. Wobec tego pozostawiam to na sobotę i niedzielę. W szczelnym środowisku. W miarę szczelnym środowisku. Czekajcie, bo ja nie odchyliłem sobie lusterka, więc nie wiem, co się dzieje. W miarę szczelnym środowisku. Zamykam. I żebym był już pewny do końca, mam tu taką strzykaweczkę. Ale nie po to. Po to, żeby ten kranik sobie zalać. Żebym był pewny, o, kapsel zostawiłem z Vintage Ale. Niedobrze, że mi się to zmieszało. No ale cóż, no. Aha, nie pokazałem wam jeszcze. Wiecie co, zrobię z tego oddzielny filmik, bo widzę, że już jest 7 minut. Osad drożdżowy wam jeszcze pokażę. A co? Szaleć to szaleć, nie? To wygląda tak, żeby mi nie wpadł aparat. Niezbyt zachęcająco to wygląda. Tego już nie zlałem, jak widzicie, tutaj są drożdże, które tak naprawdę, z których można byłoby zrobić gęstwo. To jest gęstwa. Można byłoby zrobić jeszcze raz jakieś piwo. Ale kurczę, coś mi w zapachu nie pasuje. Albo to nie mój zapach. No nie, że kloaka, ale no nie, no coś mi nie pasuje w tym zapachu. Więc to idzie do mycia. To jest mój Black Beer. Tu trochę piwek. Między innymi o, degustacyjne różne. Chyba 3 skrzynki. No i tutaj troszeczkę jakiś zapasik. Temperatur 17 stopni w piwnicy, więc jest w miarę ok. No i to tyle. Żegnam was, tak tym razem już bez pożegnania się. Zamacham wam ręką. Pa, pa. Do zobaczenia.